Czy wiesz, czym są czarne przestrzenie w biżuterii na obrazach sprzed wieków? Co może wydawać się dość dziwne, są to diamenty, które kojarzą nam się z niesamowitym światłem i blaskiem. W renesansie i epokach poprzednich, kiedy nie znano jeszcze technik fasetowania, a właściwie były one niezbyt zaawansowane, metodą tworzenia pożądanego lustrzanego blasku było umieszczenie folii sadzy lub gumy uszczelniającej na tylnej stronie każdego kamienia przed jego zamontowaniem w oprawie. Portrety z tego okresu wyraźnie pokazują, że artyści malowali tę przestrzeń, czasami podkreślając ją odrobiną białej farby, aby oddać blask diamentowej biżuterii. Chociaż wiele kolorowych kamieni szlachetnych nadal używano w formie kaboszonów, to ich szlifowanie i tworzenie faset było wówczas możliwe, ponieważ miały one zupełnie inną twardość i były łatwiejsze w obróbce. Pomimo tego, podobnie jak diamenty, podklejano je folią w celu zamaskowania skaz oraz poprawienia ich koloru i blasku. Zachęcam do obserwowania kanału oraz udostępniania rolki.